Czy zdarzyło Wam się na Waszym kanale YouTube, czy w Waszych prywatnych filmach użycie cudzych, chronionych prawem materiałów bez uzyskania zgody ich autorów, na przykład fragmentów filmu czy podkładu muzycznego będącego, powiedzmy, obowiązującym hitem w klubach? Plagą YouTube'a i innych portali tego typu jest umieszczanie w nich filmów bez zgody ich autorów. Mowa na przykład o zgrywanych w kinach filmach, wrzucanych później na portal w całości lub we fragmentach, tak zwanych screenerów. Takie działanie jest zakazane, jako że narusza przepisy dotyczące prawa autorskiego. W polskim prawie rozpowszechnianie materiałów chronionych prawem autorskim zagrożone jest grzywną i karą pozbawienia wolności nawet do dwóch lat. Naruszanie praw autorskich pociąga więc za sobą nawet odpowiedzialność karną. Mieć się na baczności trzeba także używając przy montażu własnych filmów cudzych materiałów, na przykład zdjęć czy muzyki. Ich również nie można wykorzystywać bez zgody autora. W materiałach filmowych można korzystać z cudzych utworów tylko na zasadzie prawa cytatu lub dozwolonego użytku. Przypomnę, dozwolony użytek to w prawie własności intelektualnej ograniczenie monopolu właściciela praw autorskich. Dzięki niemu inne podmioty mogą korzystać z już rozpowszechnionego utworu bez konieczności uzyskania zgody jego autora, ale tylko pod określonymi w prawie warunkami i w ściśle wskazanych sytuacjach. Co do zasady, nie można wykorzystywać materiałów objętych prawem autorskim w celach komercyjnych, związanych bezpośrednio z uzyskiwaniem przy ich pomocy zarobku. A to oznacza, że w naszych filmach bez zgody autorów nie możemy używać cudzych zdjęć. Nie możemy także podkładać jako ścieżki dźwiękowej dowolnej muzyki, czy wmontować fragmenty innych filmów. Trzeba też pamiętać, że nawet jeśli w naszym filmie wskażemy twórcę danego utworu, na przykład wykorzystywanej w tle piosenki, nie znaczy to, że nie łamiemy praw autorskich. Twórca tego utworu nadal może zażądać usunięcia przez nas tego filmu zawierającego jego utwór umieszczony tam bez jego zgody. Może tak się zadziać również wtedy, kiedy nasze dzieło nie będzie służyło celom komercyjnym, ale chociażby tylko czysto rozrywkowym. Od każdej zasady jednak istnieją wyjątki. Dozwolony użytek umożliwia wykorzystanie utworów bez zgody twórcy na własny użytek, rodziny czy najbliższych przyjaciół. A to oznacza, że jeżeli zmontujemy jakiś film, po czym zablokujemy dostęp do niego, ale udostępnimy go tylko bliskim, znajomym, rodzinie, to prawa autorskie do innych utworów wykorzystanych w tym filmie nie będą naruszone.
Na pocieszenie można dodać, że prawa autorskie nie trwają wiecznie. W prawie polskim z reguły majątkowe prawa autorskie wygasają z upływem siedemdziesięciu lat od śmierci twórcy utworu. A to oznacza, że w naszych filmach możemy bez niczyjej zgody używać na przykład większości utworów muzyki klasycznej jako tła dźwiękowego. Jeśli temat Wam się spodobał, proszę o łapki w górę oraz kolejne subskrypcje. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.